Jeżeli jesteś w związku z kobietą, a zauważyłeś, że ona coraz mniej ma ochotę na seks, coraz bardziej odmawia ci tego seksu, coraz bardziej gra tym seksem, to najgorsze, co możesz zrobić, to dawać jej jeszcze więcej, jeszcze bardziej się angażować, jeszcze bardziej przekonywać ją do tego i pokazywać jej, jak tobie bardzo zależy. Zamiast tego weź krok wstecz, przyjrzyj się sytuacji z boku, spytaj samego siebie, co doprowadziło do tej sytuacji. Wyciągnij wnioski i pomyśl totalnie na chłodno, analitycznie, co sprawiło, że teraz ona zachowuje się w taki sposób. Po drugie, mając już ten wniosek, otwarcie porozmawiaj z kobietą na ten temat i sprawdź, czy twoja hipoteza jest prawdziwa. Zakomunikuj jej, że zauważyłeś zmianę w jej zachowaniu i że chciałbyś, żebyście znowu wrócili do poprzedniego układu, do poprzedniej dynamiki, dlatego że bardzo ci na niej zależy. Natomiast jeżeli ona podniesie gardę, nie będzie chciała o tym rozmawiać albo będzie sugerowała, że dla niej to nie jest w ogóle problem, że tego seksu teraz nie ma tak dużo, jak było wcześniej, to masz sygnał, że być może to nie jest kobieta, z którą warto budować dalej relacje i powinieneś od niej odejść.